Proszę, kup mi taki komputer jak tata.
Ale po co ci komputer?
Proszę, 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 żeby ja pracowałam.
Po co?
Ja pracowałam.
Żeby pracować?
Tak.
A po co ty chcesz pracować?
Bo ja mam pracę.
No właśnie, jakbyś miał pracę, to byś musiał pracować.
No ale muszę pracować, jak nie mam.
Nie musisz pracować, masz dopiero 2 latka.
Żeby zarobić pieniążki, trzeba pracować.
Oczywiście, ale po co chcesz zarabiać pieniążki? Potrzebujesz pieniążków?
Tak, potrzebuję.
A na co?
Bo na sklep
Czekaj, ja dobrze rozumiem, że ty potrzebujesz pieniążków, żeby założyć sklep? Po co ci ten sklep?
zarobić pieniążki.
A jeszcze więcej pieniążków?
Tak.
Mhm.
Bardzo dobry pomysł.
No dobrze, a to co kupisz, jak zarobisz?
Co z babci fajnego?
Babci?
Tak.
O, jaki ty jesteś kochany!
W sklepie babci. W sklepu Carrefoura.
A, z Carrefoura kupisz coś babci?
Tak, tak, tak.
Ty jesteś przedsiębiorca.
A teraz muszę zarobić pieniądze, a potem będę to skupić.
Ej, to ty własną firmę chcesz założyć? A co twoja firma będzie robić?
Zarabiać pieniążki, a potem kupię coś dla babci.
Jestem z ciebie dumna. Daj buziaka.